6 lat na YouTubie. <clears throat> Jakby ktoś 6 lat temu powiedział mi, że w przyszłości, nagrywając o swojej pasji, zdobędę 30 tysięcy subskrypcji, kilka milionów wyświetleń przez te wszystkie lata, to myślę, że nie uwierzyłbym w to. Ale stało się. Nagrywam już dla Was ponad 6 lat i mimo wielu przeciwności losu nadal tu jestem i cały czas nagrywam materiały. Najbardziej fascynuje mnie to, że z uwagi chociażby na to, że nie chciało mi się... Najbardziej <laughs> fascynuje mnie to, że przez całą moją karierę nie było takiej sytuacji, żebym zrobił sobie z uwagi chociażby na to, że nie chciało mi się nagrywać przerwy, a najdłuższa przerwa, jaką miałem od nagrywania i trwała tydzień, miała miejsce 2 tygodnie temu z uwagi na matury. I przez ten tydzień, kiedy nie mogłem nagrywać materiałów... Czekajcie, gubię się tu. <laughs> Materiałów, gdzie to jest? Zgubiłem się. Materiałów, no bo i przez ten tydzień, kiedy nie mogłem nagrywać materiałów, no bo wiadomo, trzeba było skupić się na egzaminie dojrzałości, jakim jest matura, naprawdę brakowało mi tworzenia filmów dla was. Przez całe 6 lat mojej internetowej kariery popełniłem mnóstwo błędów, a osoby, które chociażby pamiętają moje początki, raczej wiedzą, że ciężko było się ze mną dogadać. Bo wszędzie szukałem jakiegoś niepotrzebnego konfliktu. Ale jedno jest pewne, człowiek całe życie popełnia błędy. Człowiek całe życie popełnia błędy, a zarazem się na nich uczy. I najważniejsze jest, aby wyciągać z nich lekcje. Myślę, że osoby, które śledzą moją działalność od kilku lat, to zauważyły, że faktycznie z każdym dniem chcę, aby było coraz lepiej. To nie był dla mnie łatwy rok szkolny, ponieważ, tak jak już wspomniałem, to był rok pod znakiem matury, ale mimo to jestem z siebie zadowolony, że sumiennie przygotowywałem się do matury i jednocześnie próbowałem nagrywać dla was materiały. Zdaję sobie sprawę, że dziełem sztuki to może one nie były. Ale dla mnie były formą kontaktu z wami, podtrzymaniem waszej uwagi. Pod względem statystyk sporo straciłem przez ostatnie miesiące i nie ukrywam, że wielokrotnie nad tym ubolewałem, że chcę nagrać dla was coś fajnego, coś, czego jeszcze nie było. Ale niestety nie miałem takiej możliwości z uwagi na brak czasu. Natomiast teraz powoli to wszystko odbudowuję i chciałbym, abyście wy również byli zadowoleni z kontentu, jaki wam dostarczam na co dzień, a zarazem z jakości publikowanych materiałów. Te ostatnie 6 lat dostarczyło mi masę doświadczeń, ale również pod tą moją sześcioletnią karierą kryje się mnóstwo nowych znajomości, a przede wszystkim setki tysięcy waszych komentarzy. Ja osobiście jestem dumny z tego, co udało nam się stworzyć, bo bez was to by wszystko nie powstało.
Może to brzmi jak tekst jakiejś taniej reklamy, ale uwierzcie, że jestem wdzięczny za to wszystko, co udało mi się tu zrobić, bo wiem, że wiele osób marzy, aby również mieć tysiące subskrypcji, tysiące wyświetleń. Kiedyś to do mnie nie docierało. Myślałem, że mam wszystkiego za mało, ale myliłem się. Trzeba po prostu doceniać to, co się ma, ale nie ukrywam, że nadal chciałbym coraz bardziej się rozwijać i obiecuję wam, że naprawdę cały czas będę dążył do perfekcji. Dziękuję, że jesteście. Dziękuję. Tradycyjna przemowa wygłoszona.